Witam serdecznie, całe grono sadownicze. Słuchajcie, Prince'a P14 wygląda w taki sposób. Gdzieś te zawiązki, można powiedzieć, są polizane, ale czy to jest zmarznięte? Moim zdaniem to wszystko jest do wyciągnięcia. Kwiat centralny, ładny, zielony. Oczywiście nie wszędzie tak to dobrze wygląda, jak na tej P14. Mam działkę w tamtym roku, co tam mi zmarzła pod Kalińskim bardzo mocno. No, tam doły są przetrzepane i to powiem wam bardzo, bardzo, bardzo. Nie wiem, ja tu przyjechałem dopiero patrzeć, jak tutaj to wygląda. No ale tu widzę, że jest chyba najlepsza działka ze wszystkich. Ta, no tutaj to jest baja. Tu jest baja. Pójdziemy tam jeszcze w młode zobaczyć, ale powiem wam, że ta działka u mnie to jest chyba taką najcieplejszą z tego, co widzę. Bo w tamtym roku też tutaj, no ale jednak gdzieś czarne też jest. Ale to jest czarne, no słupek taki ciemniejszy. No tutaj też takie można by było powiedzieć, że to jest jeszcze do wyciągnięcia, nie? Tu jest dobry. Tu jest dobry, czyli raz, dwa, trzy. I ten do wyciągnięcia, ten w zasadzie może też. A centralny? No, centralnego urwałem. Centralny dobry. No, ale tam to chyba będzie gorzej. Tam jest spora trawa. Nie skosiłem trawy niestety, ale widzę po kwiatach, że coś ciemne, ciemne są. <laughs> No i tu patrzymy. Zmarznięte, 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 zmarznięte. Dobre. Nie przejmuję się tutaj, bo ja specjalnie go lekko ciąłem. Zobaczcie, ile tu jest jeszcze pozamykanych kwiatów. Także no spokojnie to wszystko będzie. Te pozamykane są dobre. Ładnie przerzedziło i tak to właśnie miało wyglądać. Zobaczcie, widzowie, jak tu wygląda bez pielnika. Tu jeszcze dzisiaj będę właśnie robił na chwasty i też skoszę. A tu jak zrobiłem pielniczkiem, Jak to wygląda po pielniku? Kurde, wam powiem, już żałuję, bo mogłem wszystko przejechać tym pielnikiem. Ale to mi się tak nie podobało trochę, jak to wychodzi. Bo wiadomo, jak jest dużo, dużo chwastów, no to tak się wydaje, że nierówności się robią jakieś pod drzewem, nie? Ale to po prostu ładnie usycha i zobaczcie, te chwaściki wszystko ładnie pousychały i to super wygląda. Trzeba było mi jechać wszystko po kolei, nie zostawiać tego. Duża trawa też ma wpływ na mróz, choroba. Dobra, patrzymy tutaj, jak wygląda ją kwiaty. Czarny. Do wyciągnięcia. Dobry. Dobry. Nie ma na co narzekać, widzowie, nie ma co narzekać. Tak mi się chociaż wydaje. Ale kurka, goldenik na P14 to mnie cieszy. Cieszy mnie, bo no ładny, zdrowy. Dobry goldenik, dobry. O! Piotrek już zapierdziela z opryskiwaczem. Piotr walczy o plon. Giba tam idzie pewnie. No. Słuchajcie, a u was jak tam to wszystko wygląda? Rozłupiemy te pozamykane kwiaty. Zielono. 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 No tutaj w miarę fajnie to wygląda. No tam, tak jak wam mówiłem, pod Kalińskim doły są bardzo mocno przerzedzone. Pojedziemy jeszcze w Princa jeszcze raz, bo ja byłem z samego rana, ale teraz może będzie coś lepiej widać. Zobaczcie, jaki to jest Idared. Dobra, tutaj jest po środku, a na dole. Zobaczymy. No, tu złapało. Tu złapało. Tu złapało, ale tak to jest do wyciągnięcia moim zdaniem. No a tu?
No kurde, tak jakby po tamtej stronie pola wszystko jest gitara, tutaj już jest inaczej, tu już jest połapane galancie. Dobra, od góry zobaczymy. Złapało. Złapało. Dobry. No można powiedzieć, że dobry. Dobra, Kuba, szybka decyzja. No tego też złapało. No i tak, miałem tego Idareta nie gibeleryną nie robić, ale idę jeszcze tam na drugą połowę pola. No i widzowie, tu jest kurde podkładka dziewiątka, tu jest chyba A2, tak mi się wydaje bynajmniej. I tu nic nie złapało. Na takiej samej wysokości, wszystko zielone. <laughs> A tam już połapało. Także no mróz chodzi. Dobra, tu z dołu zobaczymy. Tu mogło złapać. Tu mogło złapać. Zaraz tutaj obadamy z dołu. Ty, no dobre jest wszystko. No i czym to idzie, nie? Zobacz. Tu jest ładne. Od samego dołu. No. Czyli te trzy rządki gibeleryną muszę zrobić, ok. Tak więc widzowie, dzisiaj trochę zmiana planów, bo miało być korto na skrócenie przyrostów. No ale ze względu na to, że na niektórych działkach wystąpił mróz i uszkodzenia w dolnych partiach drzew są dosyć znaczne, robimy gibą na regenerację, dodajemy Steam Effect, no i dodajemy Maral. Też oczywiście to wszystko ma wspierać regenerację tych uszkodzonych zawiązek. Niestety proheksadion wapnia, niestety dajemy dopiero za 3 dni. Oczywiście on będzie nam ograniczał też przyrosty, no ale to już jest taki termin, wam powiem, za bardzo długo, długo, długo przyciągany, ale i też nie będzie takiego opadu tych zawiązek, po prostu te zawiązki będzie trzymał i nie pozwoli opaść. Dobra, to czyli plan znacie. Do tego wszystkiego oczywiście dodaję MAP, czyli azot, fosfor. Właśnie jestem na Prince'ie, na którym tutaj dosyć mocno mróz uszkodził zawiązki. Tak jak tu widzimy, na raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
6. Wszystkie są trachnięte. Wszystkie są trachnięte, choć no nie wiem, takie te niektóre to naprawdę są do zregenerowania i moim zdaniem to zregeneruje, tylko trzeba czymś pomóc. No, powiem wam, w tamtym roku też robiłem tym z Team Effectem, gibelaryną i moralem. Tam, gdzie miało po prostu zregenerować, to mi się wydaje zregenerowało. No i widzowie, tu jest taki temat, że wcześniej rano byłem, te kwiatki inaczej wyglądały, teraz już widzę trochę zwiędły bardziej. Ale no zobaczcie, ile tu tych kwiatów jest. Dobra, sprawdzamy. Ile tu tych kwiatów jest. I nie, ja tu nie będę, kurde, giblerynował nic. Chyba teraz. Tutaj nie. Tu wszystkie te kwiaty, które są pozamykane, przecież tam to nie pomarzło nic. I chodzi o to, czy ta regeneracja w ogóle ma sens, bo ja wiem, że niektórzy mają takie podejście, że no nie ma co regenerować, bo środki są do kitu. Ja uważam, no tu nawet zielono, nie? Ja uważam, że po prostu to też wszystko zależy od intensywności tego przemarznięcia, bo jeśli zawiązka jest tak przetrzepana, że cała czarna, to chyba nic nie pomoże, nie? Na przykład tak jak tu, nie? No to jest, tu uważam, że jest mocno. Ale na przykład no tu słupek niby jest zielony, wokół jest trochę brązowe, także to, nie wiem, powinno chyba wyciągnąć. Także tak to wygląda. I chcę wam jeszcze coś pokazać. Słuchajcie, tu nie było opryskane, ale chwast nadal rośnie, nie? Z jakiego powodu nie mam pojęcia, chyba dlatego, że nie zakwasiłem. Zawsze zakwaszałem wodę. Akurat wtedy już mi zabrakło towaru, to nie zakwasiłem, no i tak to właśnie wygląda. Ale chcę wam pokazać, jak wygląda po pielniku robota. Słuchajcie, tu było zrobione pielnikiem, to była połówka, zobaczcie. Połówka tu gdzie zrobione, jak wygląda. Ja nie zrobiłem tego wszystkiego, bo szczerze wam myślałem, że no będzie lipa, że po prostu te chwasty, wiadomo, że one są ruszone, ale będą dalej rosły, no bo gdzieś tam ziemię dotykają. Ale nie, ale nie. Różnica jest fenomenalna. Zaraz pójdziemy tam, gdzie pół rządka zrobiłem, a pół nie. No, trzeba było mi tu wszędzie przejechać, ale no przynajmniej wiemy na przyszłość, jak to wygląda, nie? Po właśnie chwast był troszeczkę mniejszy od tego, ale był bardzo podobny. I tu mamy rządek, pół rządka, gdzie przejechałem, tu pół rządka, gdzie nie przejechałem. A tu rządek, gdzie przejechałem z obydwu stron. Robi robotę? Robi robotę. Tylko że jeżeli się robi tym pielnikiem, Od razu po robocie jest efekt taki sobie. Taki sobie, bo to jest takie nawalone na kupę, nie? Można powiedzieć tej zieleniny. Ale to tak jak tu, chwila, moment uschnie i jest lepiej. No i tu ogólnie, tak jak już wam kiedyś kilka razy pewnie mówiłem, niektórzy to już pewnie wiedzą, że był nasypany kopiec, nie? Bo wydawało mi się, że za płytko była posadzona, talerzówką przejechałem, nasypałem. No i tu zobaczcie, tu ładnie już zebrało ziemię, nie? Z tego kopca, tu już się robi gładko. Wiadomo, tu jeszcze jest ta ziemia, ale to się będzie teraz tu obsypywać, tu jeszcze zraz się potem przejedzie, no i wiecie, i się będzie wyrównywało. Także jeśli chodzi o przejazd pielnikiem, bo wiem, że niektórzy się z was mnie pytają, Kuba, co jak są chwasty? No po prostu jak są chwasty, trzeba wolniej jeździć. Nie da się jeździć jedynką szosową. Tak jak tutaj też by można było na spokojnie jedynką szosową i weca. A tutaj, no to wiecie, czwóreczka, trójeczka polowa, zobacz, tylko to wygląda, bo to chodzi, to wszystko ładnie powyrywało. Ja się biorę za pracę dalej. A co? No niech się regenerują, nie? Niech się regenerują. O, zielone. <laughs> Ale to właśnie cieszy, że nie jest wszystko wytrzepane. Słuchajcie, jakie jest sadownictwo. Dopiero co w poprzednim filmie mówiłem, kurde, trzeba będzie przerzedzać za dużo kwiatu, nie? A tu teraz robimy i no, tak jakby regenerujemy te kwiaty. Także sadownictwo jest nieprzewidywalne, bo nieprzewidywalna jest pogoda. A od pogody wszystko zależy, ja uważam. Także dobra. No i co, ja tu będę musiał poprawiać na chwasty, bo ja nie wiem, o co tu chodzi. Niby bierze, nie bierze. Za domem robiłem w tym samym czasie i wszystko ładnie wzięło, no ale tam zakwasiłem, a tu nie. No i to taka to jest różnica. Wczoraj, widzowie, nie chciałem nagrywać, bo jeszcze był drugi dzień przymrozków i wczoraj by był film zbyt optymistyczny, bo no wczoraj szkód nie zrobiło, dzisiaj dopiero, także tak to wygląda. I byłem jeszcze po litr giby, bo daję trochę większe dawki, więc mi zabrakło. I tyle. Słuchajcie, może mnie zapytacie, czy nie dodaję jakiegoś cynku, boru, czy azotu, czy fosforu teraz na regenerację. Oczywiście to wszystko dodaję. Pomimo to, że jest kwitnienie. Maral ma w sobie cynk, maral ma w sobie substancje organiczne, fosfor, azot, jod i tak dalej, i tak dalej. MAP ma w sobie fosfor i azot, dodaje też mocznik w małych ilościach, tam ja daję tylko kilo, także te różne substancje, które mogą wpływać na regenerację, również są dawane oprócz biostymulatorów.
Widzowie, z tego wszystkiego, z tego stresu pomrozowego zapomniałem dodać wcześniej na Idareta Cyfluxa, a w zasadzie to może i lepiej, bo ja tylko zrobię Idareta tym opryskiem. Także Cyfluxem lecę na mączniaka Idareta, bo niby jeszcze problemów nie ma z mączniakiem, ale tak brudnie jest opryskiwać, zaraz go umyję, ale mogą być, także dałem sobie 1200, powinno na Idareta i Prince'a starczyć. Albo na Idareta tylko, zobaczymy. No i działam. A już bym pryskał na chwasty, to ajajajajaj. To jest tylko Golden Sad. Przepraszam, zaraz będą mówić, że ej, Kuba, która godzina? A ty na chwasty chcesz pryskać. Godzina jest 18, ja tak jak mówicie, bym pryskał już przed wieczorem, żeby po prostu na pszczółki czasem nie napryskać, także na chwasty tylko po zmroku i w odmianach, które już przekwitły, tak jak Idared. Także taka to robota. Widzowie, a tak poważnie, słońce już zachodzi, jest godzina około 19. Ja o tym Cyfluxie nie zapomniałem, żeby go dołożyć. Tylko Cyflux ma specyficzny zapach, po prostu czuć go bardzo, nie? To tak samo jak niektórzy mówią, że triazole odpędzają pszczoły. No moim zdaniem nie odpędzają pszczół żadne triazole, tylko załóżmy difekonazol ma inny zapach, tak? Też ten taki specyficzny. Bo tebukonazol raczej nie. Ale difekonazol ma ten taki zapach specyficzny i o co tu chodzi? Jak opryskamy, kiedy latają pszczoły, no to jeżeli ten oprysk poleci z difekonazolem, czy z tym cyfluxem, no to ta pszczoła już nie zostanie wpuszczona do ula, bo będzie miała inny zapach i po prostu inne pszczoły nie dadzą jej tu wejść. Więc po prostu na tym to polega, że pszczoła zmienia zapach i nie zostaje wpuszczona do ula i potem umiera. Raczej tak mi się wydaje. Trzeba by się dopytać jakiegoś pszczelarza, ale ja się pytałem kiedyś, to właśnie o to w tym chodzi. No. Także widzowie, tak jak widzicie, pomału Idared już przekwita. Nie, tu jest szampion. Tu jest szampion. Tu jest Idared. Wszystko to już przekwita. Słuchajcie, tak jakbym mógł wam, załóżmy, doradzić, bo wiem, że niektórzy dzisiaj robili zabiegi i na przykład nie dodawali gibeleryny. No ja uważam, że wszystko można by było nie dodać, ale gibeleryna do regeneracji po przymrozkach no jest chyba najważniejsza. Dlatego, że, dlaczego tak mówię? Dlatego, że no wszędzie można wyczytać, że były jakieś badania, że po prostu giby mają wpływ na regenerację i tylko w zasadzie giby najbardziej. A to, co się dodaje, załóżmy, tak jak ja dodawałem Steam Effect czy Maral, to wszystko to ma wspomóc tą regenerację, tak?
Załóżmy dostarczyć różnych składników, pobudzić drzewa jeszcze w jakiś sposób, żeby to wszystko wspomagało działanie gibberellin i tak dalej. No i przynajmniej ja tak myślę i ja tak robię. W tamtym roku też na jednej działce było minus 7 i jabłek było. No niedużo, ale coś tam było. Tu jest szampion, ja jego giberellinami nie pryskałem, bo tak jak widzicie jest zielony, a nie chcę mieć problemu z przerzedzaniem. Tam, gdzie się przerzedziło dzisiaj samemu, no to giberellinę dałem, bo na dołach mi się wydaje byłoby naprawdę bardzo, bardzo mało i słabo. Także na tyle widzowie, pozdrawiam, do następnego, cześć!